Cześć, witam Was dzisiaj. Na chwilę wpadam zobaczyć, czy ten zasilacz, który zamawiałem ostatnio do 2620 zadziała. Tego kurwa po prostu nie wiem. A jestem bardzo ciekawy, tak samo jak Wy. Ktoś mi tam proponował zewnętrzny. Wszystko można zrobić, nie ma z tym najmniejszego problemu, ale ja nie lubię druciarstwa i robić kabelków, jakichś przeróbek. To ma być oryginalne, tak samo jak było wcześniej, czyli krótko mówiąc, włożony do środka, koniec, kropka, tak jak producent to przewidział, tak ma być i tak chcemy zrobić. Nie chcielibyście, żeby w waszym samochodzie coś było skręcone na kabel, bo wewnętrznie nie pasowało, pewnie by was to po prostu wkurwiało i mnie też. Więc zamówiłem takowy zasilacz w oryginale, nie był drogi, 40 zł kosztował cały. A dzisiaj jestem trochę nabuzowany, bo dwie firmy zrobiły mi po prostu w chuja. Wstałem o 5 rano, żeby specjalnie do nich jechać i postałem pod bramą 30 minut i właśnie wróciłem. Następna firma, która miała mi części do naprawy kopiarki wysłać, nie wysłała mi, chociaż pieniędzy chcieli od razu, więc tak też uczyniłem jak zawsze. Do dnia dzisiejszego nie mam z czym do klientów jechać i jestem tak wkurwiony od rana, że mi kurwa pogryzł. Mam nadzieję, że chociaż to zadziała, bo zaczyna mnie dzień dzisiejszy od 5 rano, słuchajcie, pojechałem specjalnie. Tylko po to, żeby postać pod bramą i napisać SMS-a, że czekam do 7, bo więcej czasu nie będę. Bardzo nie lubię, jak ktoś nie szanuje mojego czasu. Szanuję każdego czasu, ale jeżeli ktoś tak w ten sposób postępuje, zaczynam gryźć. Uruchomiło się. Uruchomiło się. Ostatnio jak oglądaliście, czy też nie, sprzęt ów wstać nie chciał, czyli był problem z zasilaniem, w ogóle się dioda podania tego zasilania nie świeciła. Ale czy to będzie wszystko funkcjonować? Tego nie wiem. Tego nie wiem. Tu było jakieś zwarcie przeokrutne. Z tego, co klient mi mówił, w domu padło parę rzeczy. Zasilacz szlag trafił, ale co... Myślę, że będzie <laughs> jeszcze większy problem. Zobaczcie, jakie errory się świecą. Świeci się error na kolorowym wkładzie. Ja go spróbuję zdemontować. Prawdopodobnie przy przepięciu mógł dostać strzała. 304. Już w ogóle nie wstanie. Czyli zostawmy go w spokoju, wyciągnijmy go z drukarki i zastanówmy się, czy w ogóle drukarka będzie na jednym wkładzie chodzić, bo ja nie pamiętam, czy taka możliwość jest, czy też jej nie ma. Może ja zrobię inaczej. Jeżeli ona na jednym wkładzie wystartuje, a tego nie wiem, to spróbuję chociaż kserokopię czarną zrobić, a ewentualnie zawsze kolorowy o numerze 304 przecież można dokupić. Dobra, pokazuje nam ząg, że tego wkładu z lewej strony, krótko mówiąc, nie ma.
Błędu jakiegoś nie generuje. Ja spróbuję zrobić kopię czarno-białą. No i te dwie rzeczy można powiedzieć, że są do wymiany. Oczywiście standardowo w HP-ku brak możliwości pobierania papieru po pewnym czasie, rolki do czyszczenia. Jak i również w ogóle nic nie drukuje. Przecież to jest wszystko powysychane w pień. No pewnie. Jak to ma zadrukować, to jestem święty. To wcale nie będzie drukować jak na chwilę obecną. No tak, no to jest suche jak pieprz. Spróbujemy nalać tego atramentu świeżego. Niby teoretycznie jest, ale w praktyce musimy zobaczyć też, jak on się zachowa w drukarce. 304 chyba żadnej nie posiadam, spróbuję odessać. Jest po prostu wyschnięty i to na umór. I to bardzo wyschnięty. Klient mi wspominał, że ta drukarka dość długo stała. Nie wiem, czy to cokolwiek z tego wkładu będzie. Z kolorowego na pewno nie. Poza tym, że udało się ją wskrzesić po wymianie zasilania, to zobaczymy. No coś tu już teraz poszło. No jest. Klip jednak zawsze pomaga. 304 udrożnił. Zakleimy mu otwór, który zrobiliśmy do atramentu i sprawdźmy teraz jeszcze raz rolki oczywiście paluchem chociaż przetrzeć z tego kurzu. Ta drukarka chyba po zakupie zużyła atrament, dostała zwarcia i tyle było z użytkowania. No i jeszcze raz sprawdźmy kopię czarno-białą, czy ten papier lepiej zaciągnie. No, ciągnie jakby chciało, nie mogę. No ślizga się, kurwa no. Jezu, dzisiaj jestem bardzo nakręcony.
Żeby się nie wyspać i postać pod bramą. Mógłbym sobie postać w domu pod bramą, jeżeli bym chciał to robić. Prawdopodobnie za chwilę będzie godzina gdzieś koło 8, 9. Jak do biura za jedno, to będą do mnie dzwonić. Dlaczego nie przyjechałem? A dzisiaj już nie mam na to czasu. Okej, sprawdźmy. No teraz idzie doskonale ten papier. No i jak również kopia czarna robi się bez najmniejszego problemu. Udało nam się to zrobić, słuchajcie. 304 tusze by trzeba było dokupić sam kolorowy. Natomiast zasilacz bez problemu wymienicie go sami. Brak zasilania, bo teraz zasilanie jest. Chociaż to zrobiłem i ciśnienie ze mnie zeszło. Bardzo dziękuję za atencję w tym bardzo krótkim filmie. Mam nadzieję, że dzień cały, końcówka tego dnia jakoś się ułoży, bo naprawdę jestem wkurwiony od samego rana. Dziękuję za atencję. Subskrybujcie kanał, podeślijcie treść dalej, a ja muszę się poprawić, bo mi wszystko to wystaje. Dziękuję, dzięki, cześć.